Cześć, witajcie, z tej strony Nikola i witam w kolejnym odcinku z tematyki Miraculous na tym kanale. I w dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematem, czy Marinette byłaby w stanie zastąpić monarcha. Czyli, czyli to, jeśli by Marinette była antagonistą tego serialu. I czy jest to w ogóle możliwe? I ja odpowiem, że nie, nie jest możliwe. Dlaczego? Ponieważ Marinette, i odpowiadając na to pytanie, nie uważam, żeby Marinette była w stanie zastąpić monarcha. Dlaczego? Ponieważ e, Marinette jest zbyt pozytywną postacią. Nawet jeśli w przeszłości jej się coś wydarzyło, nawet jeśli była prześladowana przez Chloe, ona jest zbyt pozytywną postacią. Ona jest osobą, która nawet w swoich wrogach tak naprawdę szuka i e, pragnie znaleźć te dobre emocje, te dobre uczucia. Co wielokrotnie nam pokazała, że potrafiła wybaczyć swoim prześladowcom z poprzedniego roku. Dała Kimowi Miraculum jako Biedronka, bo dostrzegła w nim dobro. Dała Chloe jako Biedronka Miraculum pszczoły, bo dostrzegła, że może się zmienić. I y, powiedzenie, że Marinette nagle mogłaby się zmienić, to y, musiałoby się wydarzyć naprawdę coś bardzo, bardzo, bardzo złego w jej życiu, żeby cały swój y, praktycznie światopogląd zmieniła i nagle stała się tą y, złą antagonistką. I tak, wiem, że ja wspominam wielokrotnie, że marzę o, o odcinku, gdzie pojawiłaby się Księżniczka Sprawiedliwości albo po prostu y, zła Biedronka i jako akumizowana, ale nie uważam, że Marinette jest na tyle przesiąknięta złem, by mogła zastąpić monarchę. W przypadku monarcha jest, jest taka sytuacja, że on od jakiegoś czasu jest osobą, która jest owładnięta szaleństwem. On już nie myśli o ratunku żo- żony, on myśli o tym, by zdobyć y, wszystkie Mirakula, by mieć po prostu władzę absolutną nad światem. Co jest nam pokazane. Nawet jego własna żona w jednym z filmików wspominała, że jego już nic nie obchodzi oprócz zdobycia Miraculous. I to powiedziała jego własna żona. Jego asystentka widzi, że on jest już na tyle poważny, żeby nie powiedzieć brzydko, bo nie wiem, czy YouTube się nie obrazi za to słowo. Jednak już widać, że jest takim owładnięty szaleństwem na punkcie zdobycia tych Miraculów, zdobycia władzy absolutnej. Jemu już nie chodzi o zdobycie Miraculów po to, by uratować żonę. Bo jeśli rzeczywiście tak było, nie widzielibyśmy tego obłąkanego uśmiechu szaleńca, gdy wręcz z dziką rozkoszą i radością wyjmował y, Mirakula z Jojo Biedronki. Więc to nam też pokazało, że Gabrielowi już nie chodzi o ratunek żony. O, jemu chodzi o zdobycie władzy. Ale czy Marinette byłaby taka zła?
No, no nie, nie sądzę. Ja mówię, Marinette jest na tyle pozytywną postacią i osobą, która y, może i w jej życiu nie dzieje się zbyt dobrze w obecnym czasie. Mimo że jest już z Adrienem i wreszcie ma, może nazwać się jego dziewczyną, ale jej życie superbohaterki nie jest teraz już łatwe. Do, zwyczajne życie również nie jest łatwe. Zważmy na to, że są w okresie dorastania i sam fakt, że ona również jest strażniczką, która straciła wszystkie Miracula oprócz swojego i czarnego kota, ale mnoży te problemy. I mimo tego nigdy nie była specjalnie zła, bo miała wśród siebie również oddanych przyjaciół. Ayla jest jej oddaną przyjaciółką od początku serialu. I widać, że ta obecność Ayli bardzo, bardzo jej pomaga. Tak naprawdę dzięki Ayli nabrała nowej pewności siebie, co wcześniej robiła, co, a jak pamiętamy, So Clean, no nie do końca jej się, się to udało, ale dzięki Ayli, dzięki temu, że jest Biedronką, nabrała pewności siebie i przeciwstawiła się nawet Chloe, co wcześniej by nie zrobiła. Sam fakt, że teraz będzie mieć obok siebie Adriana, który wręcz jest, wiemy, jak się zachowuje. Zachowuje się dosłownie tak, jak możemy, mogliśmy sobie to wyobrażać. Zrobi wszystko dla Marinette, by ją pomóc i jej uratować. Więc e, staje się z... Czy Marinette stała się zła? No nie. Nawet jeśli Lila i Chloe teraz planują zemstę przeciwko niej, czy Adrianowi, no nie sądzę, żeby Marinette stała się aż tak zła, by zastąpiła monarcha. No może gdyby na przykład straciła Adriana, Adrian by na przykład musiał umrzeć, może wtedy by się coś zmieniło, ale nie sądzę, żeby, żeby tak się zdarzyło i nie sądzę, żeby Marinette kiedykolwiek stała się aż tak zła. Um, no i co ja mogę więcej powiedzieć? To było takie tyle. To jest taki krótki temat. I oczywiście, co ja mogę więcej powiedzieć? Sekcja komentarzy jest dla was. Oceniajcie, piszcie, co wy sądzicie o, na temat właśnie tego, czy, czy Marinette byłaby kiedykolwiek zła. E, oczywiście, łapka w górę, łapka w dół jest mile widziana, jeśli wam się podobał materiał albo nie. Subskrypcja również jest mile widziana. E, oczywiście dajcie dzwonka, jeśli chcecie otrzymać powiadomienia o kolejnych e, materiałach. I co ja mogę więcej powiedzieć? Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. No i cześć!